Ale fajnie, tak skorzystać sobie z kibelka. Co jest?
Wyłaź! O nie, kim brat!
<laughs>
Jak mogłeś?
Kibel się pali, brat!
Nie, nie.
Kibel się pali! <laughs> Zostaw mnie, psycholu!
Teraz cały pokój puszczę z dymem.
Gin, psycholu!
Zabrałem to Errorowi, brat, już nie strzelamy się, brat. Musimy to mieć, bo to zabrane Errorowi jest.
O nie.
Pa, wszystko się fajczy.
Tylko Error to może mieć.
Nawet ja się fajczę. No Errorowi ja to zabrałem.
Co z przodu? <laughs> Pali! Nie pal! No i pięknie. Nie ma swego miotacza ognia.
O. Dobra, brat, to chodź na siedem.
Brat, cała czwórka się pali.
<laughs> Trudno, chodź na siedem. Już się nikt nie pali.
Dobra, to, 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 to się wysram teraz. Gierek, co ty tu kurwa robisz?
Gierkuję.
O nie. Nikt nie dam ci skorzystać z kibelka. Dobra, załatwiłem się.
Nie.
Teraz trzeba się, teraz trzeba wypierzyć kibelek przez okno. Tradycja Polski. <laughs> Nie, nikt nie skorzysta z mojego kibelka. Au.
Teraz ja oglądam.
<laughs>
O nie, piwo mi się skończyło, cholera.
Oło. Oło. Nie dam ci piwa.
Mam cię w dupie. Dobra, chodź brat pod blok, jedziemy gdzieś.
Gdzie?
Jedziemy, wiesz gdzie brat jedziemy?
Gdzie?
Jedziemy, wiesz gdzie jedziemy?
Gdzie?
Siadaj. No nie! Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Brat, przestań, bo nas zaraz, brat, przestań, bo nas zaraz wywali. Dawaj, chodź tu do mnie na siedem.
Czekaj, bo mam trzysta pingu.
Kłamca. To go sobie zmniejsz.
<laughs> Alt plus F cztery.
Może, może ci się coś, brat, brat, może ci się coś instaluje.
No nie, wall, to by się instaluje Windows trzynaście.
Usuń, usuń tego cepa.
Ale to nie jest cep. To, to był Marian.
Usuń swoich kolegów.
Gdzie, gdzie się jedziemy?
Albo nie wiem gdzie. Jedziemy na sześć.
No to gdzie?
To jest kamer.
<laughs>
Poczekaj chwilę. Dobrze, że ukradłem to Errorowi.
Brat, pali się droga! Ej!
No chodź, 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 chodź. Czekaj chwilę.
Już. O.
Pali się error.
<laughs>
Jaki error? Pali się stalker.
Stalker.
Kamer się pali. Co jest?
<laughs>
Dobra, uciekamy od niego. O, Spartan. No usuń go.
A tu...
Respisz go, pomagasz mu. E error dobrze mówił, że ty pomagasz im cały czas.
Cfel.
Error, error jednak mówił prawdę.
Nie.
Usuń go.
Nie.
O nie.
Tak naprawdę nie jestem twoim bratem. Tak naprawdę jestem twoim...
Bo jesteś łysym konfidentem.
Tak naprawdę jest, jestem twoim kuzynem.
Nie.
Gdzie, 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 gdzie dziś jedziemy?
Nie widzisz?
Nie.
Aha.
Przecież jestem z tyłu.
Szkoda.
Au.
Czekaj, brat.
Brat, tylko nie izba wytrzeźwień. Co my tu robimy w izbie wytrzeźwień?
Normalnie robimy tu napad.
Z bronią, z bronią termiczną.
Podpaliłem klatkę schodową, możemy iść.
Czekaj. Drzwi trzeba się wyważyć.
Ej, bo palisz się.
O, o ty kur...
Bracie!
Idę z kolegami śpiewać kolendy. <laughs>
Dlaczego? Dlaczego ty tak postąpiłeś, brat?
Panowie, śpiewy, śpiewy, śpiewamy. Error!
To znowu oni! Pomagasz im, pomagasz im.
<laughs>
Pomagasz im. Ja jestem nieśmiertelny, nie zapamiętaj.
No to niezła nieśmiertelność. Spierdzielaj. <laughs> Stali, Stalinowi jest teraz ciepło. Jest teraz ciepło i to bardzo ciepło.
Co jest?
Dostałeś wpierdol terrora.
<laughs> O nie, za karę idę na e, trzy. I zrobić dyskotekę z kolegami. A, ale przy tym zagram sobie w, w, w kręgle.
Kapral Kręgiel.
<laughs> Z kręgielem gram sobie. <laughs> Kręgiel. Co jest? Nie, kręgiel mi wyłączył internet. <laughs> O, już wszystko działa. Dobra. O nie, nie trafiłem. Bra! <laughs> Error!
Spalę tę budę, spalę tę budę. Spalę to wszystko.
Nie.
Maciek nie, Maciek nie. Spalę tę budę.
O nie.
Spalę to. Balujemy, chodź, zabalujemy się porządnie dzisiaj. Za twoje zdrowie. Chodź, gramy w kręgle.
<laughs> W ogniu?
Gdzie ty jesteś? Coś tam się pali, nie wiem. Chodź tu, pogramy w kręgle.
Strojka zrobiłem.
A, dobra, strąciłem trochę kręgli. O, jaki jestem Sigma, Boże.
<laughs> Sabotaż!
O nie.
Haha, sabotaż był prawidłowy.
Dlaczego tak zrobiłeś?
Bo nie lubię errorów. Śmie- śmierdzą żółwiem.
Jak to?
Dobra, jestem z kolegami na zebraniu rodzicielskim w szkole i imienia Świętych Złotych Kibli. Jestem na zebraniu ro rodzi rodziców. A więc pomówmy o, o tylach na, na naszych uczniów.
A gdzie jest szkoła?
Nie powiem ci.
<laughs> Error się pyta, gdzie jest szkoła.
Bo mamy też nauczyciela. Przyszedł też nauczyciel. Oraz... E,
Bo ten klub, ej, bo ten klub się dalej pali.
<laughs> wiem. E, przyszedł też nauczyciel fizyki. Nauczyciel fizyki przyszedł. O, a Kipus odjechał.
Hmm.
A więc... O, dzień dobry. Nie, przyjm nie przyjmujemy ko kobiet.
<laughs> O, cześć! <laughs>
Nie ma zebrania.
Nie.
Cześć, brat. Cześć, brat, to są nauczyciele.
Brat.
Nie ma zebrania. Zebranie się skończyło. <laughs> Haha.
Zabiłeś nawet Gierka, ty chuju.
Łysy.
Łysy konfident. No bo za karę idę na jeden.
Cześć, brat, za tobą jestem.
Uważaj! A, atak, a, atak drift, driftowozów. Co jest?
Brat.
Co?
Chodź na sześć, chodź na sześć.
Nie.
Dawaj, ale serio, dawaj, chodź na sześć.
Już idę, daść ci w pierdol. Za to, że mi zniszczyłeś zebranie rodzicielskie. Sam byłem nauczycielem.
Nie, nie, teraz, teraz, nie, nie, teraz nie dajemy sobie wpierdoli.
Co to jest?
Siadaj. No co, samochód. Nie strzelaj do nikogo, proszę. Usiądź na dwójkę, kliknij.
Nie.
Kliknij dwa. No przestań strzelać, masz zakaz.
<laughs>
Brata, ty widzisz normalnie tekstury, nie?
Nie. <laughs>
Ale widzisz serio, czy nie?
Widzę, widzę. Patrz, Tusk!
Mam to w dupie.
<laughs> Zostawimy Tuska w śniegu.
No.
Niech e, twierdzi, fa niech mówi fa fakty, że planeta płonie.
Jestem tego zdania.
To, to gdzie dzisiaj, to gdzie dzisiaj jedziemy?
No, no człowieku, jeszcze jak. A na autostradę.
Jak to kurwa na, na, na autostradę?
No zobaczysz zaraz. Weź ich nie res, bo zaraz nas wywali.
To, to był pingwin.
El Mundio chyba.
<laughs> Nie ma, nie ma Helmucia w Garry's Modzie.
O, zobacz, jesteśmy, wiesz gdzie już jesteśmy, jesteśmy na autostradzie.
O, o, o patrz! <laughs> Krypto!
<laughs> Co się stało?
Dostałeś samochodem w ryj. Poczekaj, mamy tu, kli mamy tu klientów.
To co dzisiaj blisko robimy? Weź już ich nie res, bo nas zaraz serio wywali.
Pingwin. Będzie, będzie z niego mięsko.
Ciągnij jeszcze długo.
<laughs> Będzie z niego mięsko. <laughs>
<laughs> Jakiś widmo.
Ej, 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 weź, ej, brat, ej, weź, czekaj, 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 brat. E, e, czekaj, gdzie, gdzie to było?
O! Brat, weź zagotuj piec. <laughs> Weź, weź rozpal piec. <laughs> O, dzięki. I...
Pali się, no już można podgrzewać.
A teraz <laughs> podgrzej wodę. <laughs> Wszystko się pali.
<laughs> Uciekamy szybko.
<laughs>
C B S P jedzie.
O, patrz, Polak przy, przyjechał na nawet w, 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 w odwiedziny. <laughs> Nie bij Polaka, ty Polaku.
Brat, jedziemy.
O, dziadek i ojciec. Nie Gierek.
Że podobno kryją się tutaj konfidenci.
O nie, z Nigerii wrócili?
O nie, brat, nie. Co jest? Nie! Ała! O Boże, brat.
<laughs>
Co jest? Dobra, wsiadamy, chodź, czekaj. Wsiadaj tu do mnie, wsiadaj. Tylko nie strzelaj, dwa klik. No chodź tu, siadaj szybko.
No, nie mogę. Chłopie, mam trzysta pingu.
No dwa.
Mam trzysta pingu.
Możesz. Mam tu pingi. Masz już siedem pingów.
Jak siedem pingu?
O, siedemset jednak. Trójek chyba nie policzyłem. Dobra, wsiadaj.
<laughs>
Ła, wywaliło nas, cholera! To zamach! To był zamach!